Mimo niesprzyjających warunków atmosferycznych w sobotę 22 października w Brzozowie odbyły się 14. biegi imienia profesora Waleriana Pańki. Start zawodów rozpoczynał się na polanie przy willi ojców jezuitów w Starej Wsi. Trasa biegła oznakowaną drogą leśną oraz ulicami Brzozowa. Do tej pory biegi odbywały się jedynie na stadionie w Miejskim Ośrodku Sportu i Rekreacji w Brzozowie. W tym roku po raz pierwszy w trasę zawodów włączone zostały ulice miasta. Dystans, jaki mieli do pokonania uczestnicy, wynosił 7 km. W kategorii mężczyzn zwyciężył Hubert Wierdak z czasem 23 minut i 40 sekund.
Witamy pierwszego uczestnika biegu Open 14. edycji imienia profesora Waleriana Pańko.
Start z tej Starej Wsi, z willi Ojców Jezuitów. Bardzo, bardzo ciekawa, aczkolwiek trudna, selektywna trasa. Mnóstwo podbiegów w lesie i końcówka w mieście też wymagająca. Ale mimo deszczu, ciepło, nie ma wiatru, bardzo fajna pogoda do biegania, świetna impreza. Świetnie zorganizowana, świetny bieg, same superlatywy.
Następny zawodnik z numerem 5.
Wśród kobiet najlepszy czas wywalczyła Marta Preisner. Przebiegła trasę w 27 minut i 53 sekundy.
Biegam już około 20 lat, także trudno mi jest powiedzieć, który to jest bieg z kolei, które zwycięstwo. Także jeździ się zawody na zawody i się po prostu startuje i biega. Organizacja też bardzo fajnie, bo po biegu szybko, sprawnie i do domu.
Trasa bardzo fajna, dużo podbiegów, zbiegów, technicznie dosyć trudna. Pogoda, mimo że też sprzyjająca, bardzo lubię biegać w takiej pogodzie. Bardzo mi się podobało i chętnie tutaj wrócę.
Mi też się bardzo podobało. Świetna trasa, chętnie tutaj wrócimy, jeśli będzie w przyszłym roku edycja.
Meta usytuowana była na brzozowskim rynku. Medale i dyplomy uczestnikom wręczył zastępca burmistrza Stanisław Pilszak w asyście dyrektora Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji w Brzozowie Bogdana Dytko oraz rzecznika prasowego delegatury Najwyższej Izby Kontroli w Rzeszowie Andrzeja Trojanowskiego. Celem wydarzenia było uczczenie tragicznej śmierci honorowego obywatela miasta i prezesa Najwyższej Izby Kontroli profesora Waleriana Pańki, a także popularyzacja biegów masowych.
Z całą pewnością idea uczczenia zacnej pamięci profesora Pomoże i nam w Izbie pracować na podstawie jego dorobku, ale także gromadzić się wokół pewnej idei.
Organizatorami oraz fundatorami nagród byli burmistrz Brzozowa Józef Rzepka, Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji w Brzozowie oraz Najwyższa Izba Kontroli. W pomoc zaangażowała się Komenda Powiatowa Policji w Brzozowie, Ochotnicza Straż Pożarna ze Starej Wsi i Przysietnicy oraz firma Darmet.